Dobra, zrobiliśmy teraz rajda.
Zaraz to są nasze je pozabijam.
Będę robić teraz dużą farmę. Nieważne. Będę robić teraz dużą farmę. Także proszę się przygotować. Miłosz, Miłosz, a ty masz siodło?
Ty owce, wy też żrecie pszenicę?
Ty masz... Tak.
Tak.
Tak, owce żrą pszenicę. Ja będę robił dużą farmę.
Dalej, nie, dobra, na razie go nie będę wybijał. Ty, to jak Rudy dołączy na serwa, ja mu dam żelaza na całego seta i on sobie zrobi set narzędzia private kilka.
Dobra, ale niech Rudy serio dołączy, bo on nie dołącza. No kurde, ile można dołączać?
Ja cię zaraz przypierdolę.
O ty kur...
Tak, tak, tak.
Widzisz? Ale chyba są podobne. No one są podobne.
Że moje jest bardziej...
Twoja jest bardziej, bardziej taka płaska, a moja jest bardziej taka rozległa.
Bo ja robię taką bardziej wioskową. Ja robię taką wioskową.
No.
Ty robisz taką jakby...
Kurna, nasion nie masz. Najgorzej.
U ciebie we. Ej, Miłosz, to mi dasz te trzydzieści dwa żelaza? No dam ci.
dwadzieścia dziewięć, bo na zbroję tylko. Skąd ty masz tyle nasion?
No tam jest. Dwa na ciebie poszło.
Ale ej, horda chyba idzie, nie?
Patrz.
Już idę. Już idę spać. O! O! Patrzcie! Co jest? Dołączył ktoś.
Weź pierdulkę.
Ej, dobra, to ja już chyba nie mogę spać. <laughs>
No to ja...
Mogę, mogę administratora, żeby się do was tepnąć?
Ja cię tepnę.
A, dobra.
Rudy!
Ja ci zaraz tam idę. Bo ja tam mam item. Tylko zaczekaj.
Rudy!
Zaczekajcie. Ja sobie zrobię chleb. Bo ja nie mam nic do żarcia.
Masz tutaj dla ciebie coś rzuciłem, jakieś siodło, żebyś konia oswoił. Masz diaksy jakieś.
O Jezu,
Dawaj mi konia! Dawaj mi konia! Gdzie jest koń?
O, czekaj, chodź, ja wiem, gdzie są konie, chodź. Przy okazji Rudy do nas dołączył. Rudy, świętujemy, tam Rudy.
Łóżnika.
O tam.
Zaraz nagram odcinek z robienia.
Ej, Rudy, koń! Rudy, konia mam! Rudy!
Daj.
Dobra, ja włączę. Dobra, ja idę rozmnażyć krowę.
Tu, tu.
Tego Menela. Rozmnażyć. Za ten cyrk.
<laughs>
Co ty robisz? Ty kur... Ej, co to było? Ej, co?
Ej, bo on chyba spał na... No bo on ma maczugę. Bo on ma...
Ja go z Mejsa walnąłem i go zabiłem na hita.
<laughs>
Dwa serca mi zostały.
O!
Dwa serca mi zostały, nie?
Masz, czekaj, Rudy, Rudy, dam ci coś. Rudy, patrz, masz tu to.
Czekaj, co można z tą... Jak to skopać?
No debil. Ja, ja to skopię.
Bo mi...
Ja jestem zakopany.
No już.
A teraz kolejne jest.
Mhm. Dobra.
No zagrodę. Bo to tak i tak.
Gdzie jest mój koń?
Jedne będą lecieć do potatoesów, a drugie do tego, dlatego... No.
On był wystakowany. Gdzie jest mój koń? Ja go tak wystakowałem. Nie po to, żeby on teraz mi uciekł. Gdzie on jest? Gdzie mój konik?
Dobra, teraz potrzebuję ten smycz.
No ale on był tak wystakowany.
Miłosz, masz, masz smycz?
Nie mam smycz.
Kurwa.
No to będę teraz
Dobra, to gdzie? Lec.
Dwa golemy tu są.
Ja. Dobra, jedź, jedź. Ja... Patrz, pa jak to, pa jak to siada. Ja to mam jakby z lochu.
Zaraz będzie taki wid, stary.
Elo, elo. Patrzcie teraz.
O, Jezu, Bartek, Bartek! Bartek, pamiętasz wczoraj?
No.
O kurde, Bartek, ty, Bartek, ty masz prawie, ty masz takiego C P jak ja, że ja męczarnię.
No.
Work, work, work.